Jesteśmy na Kaszubach u pana Arkadiusza Kupper, który prowadzi stadninę koni Kolano. Przed nami wychodzą na wybieg odsadki roczne różnych ras, między innymi zimnokrwiste w typie sztumskim i konie śląskie. Obie te rasy zaliczamy do ras rodzimych, wyhodowanych w Polsce. Przyszłość hodowlana z impetem wchodzi na padok. Tutaj zaczynają dokazywać. Opowie nam o nich trochę więcej hodowca pan Arkadiusz Kupper.
Dwa kasztany to są sztumy, te, te po prawej.
A tam, okej.
Te wszystkie kare i ten gniady to jest po gofriku, po śląskim ogierze.
Aha.
Tam jest ta siwa klaczka i takie gniady szlachetne.
Ona była źrebakiem w zeszłym roku, to, to jest ona?
No, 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 no. Ta gniada i ten, ten, ten gniady ogierek i tam jest taka siwa klaczka, to poskokowy. Matka.
A się rozbrykały. Stadnina koni Kolano to miejsce chętnie odwiedzane przez turystów. Dookoła jest bardzo dużo entuzjastów tych zwierząt. Spora ich część przyjeżdża tutaj na naukę jazdy konnej. Często jest to ich pierwszy raz na grzbiecie konia. Te młodziki są trochę za małe, aby jeszcze na nich jeździć, ale kiedy osiągną odpowiedni wiek i one będą nosić na swym grzbiecie ludzi. Co ciekawe, również konie sztumskie. A to na górze co to jest to siwe?
To szlachetna klacz. Na pensjonacie ogólnie tutaj u mnie.
Aha.
A teraz one się popisują przed tymi młodymi.
Tak, tak, bo tam po czurze biegają. Do hodowli te dwa pogrubione? Znaczy pogrubione.
Te tu zostawiam sobie też dwa sztuki, klaczki dwie, no.
Klaczki czy ogiery? To są sztumy czyste?
To są czyste sztumy, ta. Razem jest pięć klaczek, cztery wałaszki wycięte dwa tygodnie temu.
Aha. E, śląskie, tak?
Ślązaki, ta.
Teraz na pastwisko wychodzą dorosłe klacze z tegorocznym przychówkiem. Źrebaki mają około dwóch tygodni. Trafiliśmy akurat na czas wyźrebień.
Biegać ładnie, a nie. Biegaj do filmu ładnie.
Tak było osobno.
Powiedz mi, a co to za źrebak? Po kim to jest?
To jest yy, po kaskado od stacji Nasienia od Cichoniów.
A to jest jaka klacz sportowa?
A klacz typowo też sportowa po Graf Majus Polonus.
Jesteśmy w stadninie
Centrum Kaszub, stadnina Koni Kolano.
i wy tutaj macie też agroturystykę i wypoczynek aktywny taki z koniem, tak?
Tak, wypoczynki z końmi, różne obozy dla dzieciaków, dla szkół aktorskich, dla studentów. Teraz jest majówka, dużo turystów przyjeżdża i też korzystają właśnie z koni. Tam za chwilę z terenu przyjedzie około dziesięć koni. A te klacze ze źrebakami właśnie na wiosnę się źrebią, także one mają takie pół roku jakby chill-outu. Ten malutki też jest po właśnie tam od koni po ogierze Czalko. Ta matka to jest klacz Bonita po ogierze Hubert.
A?
A ten źrebaczek, ten co ma trzy i pół tygodnia, to od sąsiada, od Mariana Schlichtenberga po ogierze. I w sumie tu w tym roku mi się jedenaście klaczek źrebiło, to jest dziewięć klaczek i dwa ogierki. Z czego jeden ogierek tam po dwóch dniach padł, bo dostał zakażenie krwi i go na siłowo nie dało rady uratować. A tak w tym roku ogólnie to porody wszystkie klacze same. Staram się, żeby miały dużo ruchu, żeby tam łatwiej było.
Łatwiej było. Porodem.
Tylko na noc się sprowadza, jak się mają źrebić. Młody pierwszy raz trawę wcina, to jeszcze nawet języka nie potrafi dobrze ułożyć, się męczy.
Schować. A bo one próbować mogą dość szybko, nie?
Tak, to one tam jedzą już tam.
A mleko jak, jak długo jest ich podstawą wyżywienia? Do którego miesiąca?
Ja tak zostawiam e, tak do października, jak już tak złąk się powoli sprowadza, to wtedy je wszystkie razem odsadzam. Mam takie dwa duże boksy, tam dziesięć na dziesięć i te, te właśnie te z tyłu, co są te roczniaki, to one są wszystkie w jednym dużym, w dwóch, dwóch dużych boksach podzielone.
Mhm. A ten y, kasztan źrebak.
Ten tu jest kasztanek też klaczka, to od tej karej klaczy.
Tak. Tak?
To ta kara klacz jest po Baronie, po, po mojemu ogierze, co kiedyś miałem.
Aha.
A teraz e, zimnokrwistego ogiera nie mam, to właśnie mówię, to do sąsiada jeżdżę, tu mam pięćset metrów do niego. Ja zostałem teraz z ogierem śląskim e, i staram się teraz więcej na konie śląskie. Mam dużo pomieszane nawet takich szlachetnych e, i z zimnokrwistymi, i z fryzami nawet. Takie do pracy, do siodła, czy do zaprzęgu, do bryczki, to,
Bo one was chodzą w siodle po prostu i
to są mega takie lepsze, no. Wszechstronne po prostu, no.
jak matka pilnuje źrebaka, chodzi w krok w krok, żeby go nie zgubić.
One dzisiaj, tak jak mówię, są pierwszy raz w stadzie, były wypuszczane tam po dwie, trzy klacze.
Aha.
I niektóre Źrebaki mają od tygodnia do, do ponad miesiąca tutaj. Nie?
Tu są u ciebie zajęcia prowadzone z nauki jazdy konnej.
Tak, teraz ta po lewej, ta z latarnią też, ta kasztana to jest czysta sztumka, a ten siwy to jest pałacz śląski.
Aha. Widać taki duży, ale wysoki.
Sobie ma tam ponad czterdzieści.
Tutaj są nauki oprowadzanki.
I ci panowie to są goście tutaj na pokojach z Anglii. Oni pierwszy raz w ogóle w siodle siedzą i teraz idą na prowadzankę na taki spacer.
Jeszcze rzut oka na główne pastwisko. Tutaj wrócimy na końcu, bo wypuścimy stado pierwszy raz na duże pastwisko okalające wzgórze. A teraz idziemy do stajni zobaczyć nowonarodzone źrebie sztumskie. Ale co to za kapliczka?
To jest mojego taty kuzynka, błogosławiona siostra Marta Wiecka. Ona była kuzynką właśnie Bronisława, księdza Bronisława Kupper, co
Który był u mnie na parafii księdzem.
tak jest, w Bielanach Wrocławskich.
Patrz, jaki ten świat mały. Jestem na Kaszubach i stąd mój ksiądz pochodził.
Tak jest, to pięćdziesiąt lat ponad był tam u was proboszczem.
Tak. Czyli to jest dom rodzinny i on ma...
To jest dom rodzinny, w którym mieszkam razem z rodzicami. I on ma już ponad sto lat, tyle że był już parę razy rozbudowywany i, i kiedyś były tylko tam dwie izby, piece kaflowe, a w tej chwili to już jest mega rozbudowane. Obok pensjonat dla gości na, z salką taką na pięćdziesiąt osób i u góry pokoje.
To jest sztumka? Sztumka.
To jest klacz sztumska, ta. To jest zimnokrwiste, mam same sztumy. Młody się dzisiaj w nocy urodził.
A tutaj źrebak.
I zobaczek jest, ta.
Malusi.
I też klaczka.
No to fajnie, że klaczki.
Ale mam.
Może ja wyjdę.
Co? Oj, idzie samo. Ma iść? Jo, on chodem sobie już O czwartej w nocy urodził, także teraz mam godzinę dziesiątą, to ma sześć godzin. O, ten idzie za nim.
Pójdzie, pójdzie, bo ona go pilnuje. W jakim wieku one dołączają do stada? Chyba już szybko, co? Bo ty już miał chyba tygodniowe miałeś.
No tak około dziesięciu dni to wtedy dostawę, żeby się nie mieszały, bo tak wtedy zaczynają już kumać, która to matka. No takie pierwsze spacerki sobie idą.
A sama go prowadzi już tam.
Sama się uczy, jak będzie chciała, to się cofnę za nim. O.
Ale ta chyba już idzie tam, tam.
Ona podejdzie do trawy i się zatrzyma pewnie. Razem z
To jest ta klacz fryzyjska z tym źrebakiem mieszanym?
Tak jest.
Ale odważny, nie? Ciekawa sytuacja. Z naprzeciwka wracają konie z wybiegu, a świeżo upieczona matka denerwuje się. Wystarczy słowo hodowcy, żeby się zatrzymała i przepuściła inne konie.
Po ich przejściu klacz idzie dalej na trawę.
Ogólnie to klacze zimnokrwiste dają dwadzieścia cztery litry około, ale to po źrebakach później widać, jak mają już te dwa trzy miesiące, to niektóre, niektóre klacze wiadomo lepsze, lepsze wymiona, lepsze mają, lepsze matki karmiące, a niektóre mają mniej mleka.
Tak. I one są cały czas, nie? Cały czas są, nie, nie widać po wymieniu tego.
No, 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 no.
Chociaż ma duże, nie? Takie jak krowa.
Ona ma bardzo dużo, no.
Wracamy do stajni, jak na pierwszy raz wystarczy tego spaceru. Co to jest?
Ta klaczka ma piętnaście lat, Baltona. Po ogierze Meksyk.
Ona wróciła teraz z jazd, czy idzie?
Ona teraz, teraz idzie na jazdę, idzie na jazdę.
Teraz idzie na jazdę. Klacz spostrzegła, że źrebak został z tyłu i zawraca do niego. Nikt jej nie jest w stanie zatrzymać. Hodowca pomaga dołączyć do niej źrebaka. Opiekuńcza. I oboje wchodzą do stajni. I to jest ogier, tak?
To jest ten, co żeśmy w zeszłym roku kamerowali, co teraz był w marcu na aukcji w Kwidzyniu. Ogier Bachus, ogólnie sztumskie pochodzenie, ale miał pół centymetra nogę za cienką. I go zrobili, ta, czysty sztum, ale zrobili go P K Z ze względu na e, za cienką nogę, no.
Aha, już wiem, to jest sztum. Na nogę.
Ale już kryje klacze i pracuje, także mega, mega spokojny też.
Ale go masz na sprzedaż?
On jest na sprzedaż, tak, bo mam wszystko spokrewnione. Jedną klacz mam, którą już pokryłem już. Co nie jest spokrewnione.
Może zamknij. I to jest ogier jak?
To jest czysty śląski, osiemdziesiąt dwa punkty bonitacji Bafrik. Od ogiera Freak po, po, po matce Babilonie. Przejdziemy przez podwórko, podejdziemy tam do koni, które są na pastwiskach.
Ogier przechodzi przez podwórko, wzbudzając ogólne zainteresowanie kobył.
On normalnie pracuje w siodle i pracuje też razem z klaczami, także jest mega spokojny.
Z klaczami? Czy rozpoznaj?
Podejdziemy przy pastwisku, zobaczymy, czy które klacze mają ruje w tej chwili.
Mam około dwudziestu klaczy do krycia i nie chodzę z każdą do ogiera, tylko z ogierem przychodzę na pastwisko, on sobie sprawdza, która chce i tą wybieram i, i różnymi ogierami kryję ogólnie, jak te zimnokrwiste to zimnokrwistym, jak te fryzy czy śląskie to bafrikiem, a jak szlachetne takie jeszcze skokowe to wtedy nasienie zamawiam i do krycia niektóre.
Haha. I wybiera sobie.
Ale ja wtedy wiem po prostu, która chce kryć i która jakie dni ma rujowe po prostu.
Rozumiem.
On sobie wącha bezpiecznie i
A też nie może pokryć niezłej klaczy, sztumki czy fryza.
no, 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 no.
Chociaż ty chcesz fryzy kryć nim.
Te fryzy ta, takie...
Ale w Polsce nie można uznać fryza niestety, nie? Tylko w Holandii, tak? Dobrze mówię?
Tak jest, no, no, no.
Ale to też sposób zrobili marketingowy na tego konia tak naprawdę. Powiedz mi, ile on potomstwa już ma znanego? Ma coś?
W zeszłym roku czterdzieści klaczy około było pokryte nim.
Aha.
A on ma dopiero teraz sześć lat, nie? Znaczy pięć, pięć lat skończył na szóstym roku.
Jeszcze młody. Zobaczymy teraz Bafrika w ruchu. Będzie lonżowany.
Mega fajny charakter ma taki.
A czy trzymają tutaj ludzie ślązaki?
Ogólnie powiem tobie, że z zimnokrwistych już powoli tak rezygnują i wszyscy tam powoli w ślązaki wchodzą, nie?
Może być.
Ja widzę, ja go mam dopiero trzy lata, ale z pierwszego sezonu jak go miałem, to pokrył z dwadzieścia klaczy, a w zeszłym roku już czterdzieści, także tam przybitka jest duża, nie?
Czyli coraz więcej tutaj. Ogier wraca w kierunku podwórza, wzbudzając niemałą sensację na padoku. Tu wszędzie jest spory ruch, właśnie jest grupa, która siodła konie i za chwilę rusza w teren. Na widok ogiera jedna klacz wykazuje oznaki rui. Widać.
Od razu widać, które ruje mają, nawet jak się przechodzi.
Tak. Ta klacz śląska, która akurat się grzeje, jest zaprowadzana do próbnika. Będzie krycie. Paradnym krokiem nadchodzi ogier. Tak wyglądają końskie zaloty. Ogier dokładnie obwąchuje klacz, by się upewnić, czy jest na pewno gotowa do krycia.
Wejście, ogier wskakuje na klacz. Kopulacja i ejakulacja są bardzo szybkie i zazwyczaj intensywne. Sam akt krycia trwa bardzo krótko, zazwyczaj od dziesięciu do trzydziestu sekund.
On wie, że tu ma randeczki, a, a jak jest praca, to jest taki grzeczny przy klaczach. A tu robotę szybko robi i,
Bezobsługowy.
i bezobsługowo, no.
Zejście z klaczy niemal natychmiast po ejakulacji.
Kawałek się z nią przejść.
On do boksu, tak?
On do boksu, tak.
Ogier wraca na swoje miejsce, a klacz w tym czasie będzie chodzić, aby krycie było bardziej skuteczne. Klacz nie pójdzie dzisiaj na jazdy, zostanie na dużym pastwisku z resztą koni. Wchodzimy, tak?
Tak, już.
Córka pomaga przy koniach?
Córka dzisiaj o szóstej rano już tatę budzi, skacze po tacie.
To twoje koniki są?
Majówkę.
Masz tu konika jakiegoś?
Nawajka, jak twój ulubiony się nazywa? Banana, nie? Cyk.
Jeździsz na nim?
Ona jeździ na, na, na najbardziej fiordy i kucyka.
A.
To
Będziesz musiała mnie nauczyć, bo ja nie umiem jeszcze.
ona by mogła cały dzień od rana do wieczora w siodle spędzić.
Z końmi. Nie będziemy tutaj opowiadać o poszczególnych koniach, tylko wypuścimy cały tabun pierwszy raz w tym sezonie na duże pastwisko. Mamy długi weekend majowy, trawa już na tyle urosła, że konie mogą się tutaj spokojnie paść. Stado jest spędzane. Do góry! Brama w pastuchu na górze już jest otworzona. Konie ruszają pod górę. Na chwilę się zatrzymują, by znowu ruszyć już na zielone wzgórza. Na początku maszerują bardzo spokojnie. Po chwili przechodzą w kus i ani się nie obejrzeliśmy, jak zaczęły galopować i cieszyć się wolnością na zielonych pastwiskach. Poszły. Pan Arkadiusz Kupper należy do Zrzeszenia Kaszubskich Kuczerów, którzy zamówili metalowego rumaka stworzonego z dwóch tysięcy zużytych podków, który stanął w Szymbarku. Tą niesamowitą statuę odsłonięto w ramach obchodu piętnastolecia Zrzeszenia Kaszubskich Kuczerów i Hodowców Koni. Pomnik jest nie tylko pamiątką jubileuszu, ale i szczególną formą podziękowania i stał się kolejną ciekawą atrakcją turystyczną regionu.
Pierwsze wyjście stada na pastwisko pokazuje, jak te zwierzęta kochają wolność i możliwość wybiegania się. Konie to zwierzęta stworzone do ruchu. Suche i mocne kończyny, pojemna klatka piersiowa, mieszcząca potężne serce, pompujące krew podczas wysiłku do mięśni, duże nozdrza dostarczające odpowiednią ilość tlenu. To wszystko mówi nam, koń to arcydzieło natury stworzone do galopu. Wracamy do gospodarstwa agroturystycznego Stadnina Koni Kolano. Dzieci wsiadają na grzbiety koni, za chwilę rozpoczną się jazdy. Jeźdźcy ruszają, a z naprzeciwka nadchodzą trzy młode odsadki. Jeden z nich pomylił kierunki i rusza za dziećmi, które jadą na jazdy. Osoby prowadzące nie zwracają na to uwagi, idą dalej, wiedzą, że źrebak za chwilę wróci do reszty stada. I mają rację, źrebak chce jak najszybciej dołączyć do swoich kolegów. Na dzisiaj to wszystko, pozdrawiam Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.